Rozmowa poranka.
Gościem rozmowy poranka jest profesor Sławomir Kalinowski z Instytutu Rozwoju Wsi i Rolnictwa Polskiej Akademii Nauk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Od ponad dwóch tygodni rolnicy blokują drogi w dwustu pięćdziesięciu miejscach w kraju. Główny ich postulat to e, dotyczy unijnej polityki rolnej. No i dzisiaj polski minister rolnictwa zaprasza ich do rozmów, ale to zaprasza na czwartek, a dzisiaj jedzie do Brukseli, by apelować o ograniczenie Zielonego Ładu. Pomoże?
No właśnie, to jest ciekawe pytanie, czy, czy to pomoże, czy strajki faktycznie jutro e, zostaną wstrzymane, czy, czy jednak rolnicy nie uwierzą w kolejne zapewnienia, e, które no, od kilku dobrych lat słyszymy. Brakuje polityki rolnej, polityka rolna ogranicza się do subsydiów, no a to musi się skończyć. W końcu trzeba zacząć myśleć długoterminowo, perspektywicznie, tak żeby tym rolnikom faktycznie pomóc, a nie tylko maskować tę pomoc pieniędzmi.
No właśnie, tym bardziej, że jutro do rolników mają dołączyć i górnicy, i myśliwi i nic nie wskazuje na razie z ich strony na złagodzenie sporu, a raczej rozszerzenie, no żeby nie powiedzieć zaostrzenie.
No niestety ten strajk zaczyna się upolityczniać i to chyba będzie na szkodę rolników, bo dotychczas te strajki miały dość duże poparcie społeczne. W sondażu Rzeczpospolitej to chyba było niemal osiemdziesiąt procent osób popierało strajki. Jednak z każdą chwilą, kiedy obserwujący widzą, co się dzieje, ja myślę, że te strajki tracą w oczach społeczeństwa no, poparcie przede wszystkim.
Transformacja na rzecz klimatu albo będzie sprawiedliwa, albo nie będzie jej wcale. Pytanie, czy da się to zrobić sprawiedliwie, no i sprawiedliwie dla kogo?
No właśnie, dzisiejszy świat biegnie w dwie strony. Jedna strona to oczywiście ta strona, którą reprezentują rolnicy, czyli próba zwiększenia dobrobytu społecznego czy indywidualnego dobrobytu. I trudno się dziwić rolnikom, którzy osiągają minimalne dochody, a bardzo często są na minusie. Chociażby widzimy to po cenach, które spadają już ponad rok, miesiąc, co miesiąc są coraz niższe. Mówię tu o cenach produktów rolnych. Ale z drugiej strony świat biegnie w kierunku polityki klimatycznej, zwiększenia bezpieczeństwa środowiskowego czy klimatycznego. I trudno się dziwić, że nie możemy e, zatrzymać, e, czy, czy musimy przeciwdziałać tym zmianom, które widzimy codziennie za oknem. Czy, czy te dwa światy mogą się spotkać? Mam duże wątpliwości. Mam wrażenie, że te światy biegną w dwie różne strony i te, te miejsce, punkt, w którym mogą się spotkać, będzie bardzo trudne do znalezienia.
A dla kogo będzie trudniejsze? Dla polskiego rządu, dla Brukseli czy dla rolników?
Dla wszystkich po trochu, bo a tak naprawdę dla nas wszystkich e, ludzi, bo jeśli zrezygnujemy z Europejskiego Zielonego Ładu, to konsekwencje poniesie środowisko, klimat. Jeśli nie zrezygnujemy z Zielonego Ładu, to konsekwencje poniosą rolnicy, a w konsekwencji również politycy i, i wynik wyborczy. Więc tutaj nie ma dobrego rozwiązania. Tutaj trzeba oczywiście rozmawiać, trzeba szukać takich, e, takich miejsc, w których można się spotkać, ale trzeba też pamiętać, że, że klimat nie poczeka, środowisko nie poczeka.
No to pytanie, jak znaleźć ten kompromis i kto w cudzysłowie będzie musiał pójść na większy kompromis, na większe ustępstwo?
Ja, ja myślę, że w przypadku, gdy strajk dotyczy całej Unii Europejskiej, prawie wszystkich krajów i rolników we wszystkich krajach Unii Europejskiej, no to jednak to Unia Europejska pójdzie na kompromis i poluzuje troszeczkę Europejski Zielony Ład. Być może wybije trochę zębów temu ładowi, troszeczkę zmieni plany, ale to prawdopodobnie Unia będzie musiała troszeczkę ustąpić. Czy z korzyścią dla środowiska, czy z korzyścią dla nas? Trudno powiedzieć, w dłuższej perspektywie pewnie nie. Myślę, że tutaj rozwiązania leżą na stole, ale trzeba je szukać.
No dobrze, z jednej strony mamy Zielony Ład, z jednej strony mamy Unię Europejską, ale słyszymy też, że cena za wspieranie przez Polaków Ukrainy nie może być ceną, no, jaką płacą rolnicy. I pytanie, czy polscy rolnicy mają szansę konkurować z rolnikiem ukraińskim, skoro produkty rolne z Ukrainy no, w znaczącej części produkowane są przez wielkie koncerny?
No niestety nie mamy szans konkurować z rolnictwem ukraińskim, ale nie tylko my, cała Unia Europejska. Jeśli pomyślimy sobie, oczywiście tak, oczy, jeśli pomyślimy sobie, że taki Kernel czy M H P mają blisko trzysta siedemdziesiąt tysięcy hektarów, to są e, koncerny ukraińskie, no to trudno rywalizować chociażby polskim rolnikom, którzy mają średnio nieco ponad jedenaście, około dwunastu hektarów.
Bo to nie tylko Polacy protestują, nie tylko polscy rolnicy protestują.
Więc to są nieporównywalne wielkości. Jeśli gospodaruje się na tak wielkich e, połaciach ziemi, no to oczywiście te koszty są niższe i powstaje efekt skali. E, no i tym te wielkie koncerny mogą konkurować. No i jak to tak e, eufemistycznie mogę powiedzieć, przykryć czapką polskie rolnictwo.
No nie tylko chodzi chyba o skalę, ale też o to, że polscy producenci muszą dostosowywać się do regulacji jakościowych, no podczas gdy konkurencja ze wschodu takich norm spełniać nie musi.
Oczywiście tutaj też wchodzą w grę normy, które musimy spełnić, e, będąc w Unii Europejskiej. Gdyby narzucić przez Unię Europejską Ukrainie te same normy, to wówczas e, te szanse byłyby większe, ale też nie, nie na tyle duże, by móc konkurować z ukraińskim rolnictwem. Ja przypomnę, e, w Ukrainie e, czy rolnictwo ukraińskie to niemal jedna trzecia tego, co jest w Unii Europejskiej, wytwarza rolnictwo krajów Unii Europejskiej. Czyli to jest bardzo duże, bardzo duże zasoby no, ziemi, bo to czarnoziemy, również gleby kasztanowe. To są ziemie, które są bardzo płodne, a dodatkowo niższe koszty, co powoduje, że oczywiście ta szansa na konkurencję z krajami Unii Europejskiej jest o wiele wyższa w przypadku Ukrainy.
A myśli pan, że jest szansa, że właśnie Ukrainie zostaną narzucone takie regulacje?
One muszą być narzucone, jeśli Ukraina będzie chciała uczestniczyć prędzej czy później we wspólnej polityce rolnej, ale też w wspólnym rynku. Oczywiście nie ma szansy, by produkty, które nie spełniają norm jakościowych na rynek europejski wjechały i to jest oczywiste zarówno dla krajów Unii Europejskiej, jak i pewnie dla Ukrainy.
Wspomniał pan wcześniej, że te nastroje też takie społeczne i zrozumienie, jeżeli chodzi o protesty rolników, no już trochę słabną. I tutaj się pojawia pytanie, czy rolnicy, polscy rolnicy są słyszani, czy oni są zrozumiani?
Oczywiście oni są słyszalni, są zrozumiani. Zdajemy sobie sprawę, że to bezpieczeństwo żywnościowe jest niezwykle ważne dla, dla nas jako Polaków, ale też dla całej, dla całej Unii Europejskiej, dla świata. Ale z drugiej strony, jeśli e, obywatele widzą, że strajki się upolityczniają, że one przeradzają się w pewne e, działania, które są no, niezgodne z naszym poczuciem uczciwości, sprawiedliwości, jak chociażby wysypywanie zboża na tory, czy też e, hasła, które się pojawiają w przestrzeni publicznej, one są jednostkowe, ale mimo wszystko są bardzo nośne, co powoduje, że część osób, które dotychczasowo wspierały e, czy popierały strajki, to to oczywiście w jakiś sposób mogą zniechęcić się do, e, do tych postulatów.
No właśnie, pan tutaj wspomniał o upolitycznieniu tego tematu. Ekoterroryści, którzy wspierają Zielony Ład. Takie hasła rzuca, rzuca opozycja. I problem rolnictwa, mam takie poczucie, to problem, który jest rozgrywany właśnie teraz specjalnie przez polityków, zwłaszcza między prawicą a Polskim Stronnictwem Ludowym. Temat, który ma przyciągnąć wyborców przed wyborami samorządowymi?
Na pewno. No tak działa polityka niestety, że musi działać polaryzacyjnie, musi szukać haseł, które będą polaryzowały, które będą pokazywały, że jesteśmy inni. To oczywiście jest troszeczkę zastanawiające, bo nie tak dawno komisarz do spraw rolnictwa, przypomnę, z PiSu, No, mówił, że to jest jego polityka, Europejski Zielony Ład. Ja nie chcę krytykować tej polityki, bo ona moim zdaniem w długim terminie jest słuszna. Być może część e, przepisów jest zbyt restrykcyjna, ale dla nas, dla obywateli ona jest słuszna, dlatego że może w jakiś sposób e, ograniczyć no, chociażby e, ilość C O dwa, e, która idzie do atmosfery.
To jakie pana zdaniem powinny zostać wprowadzone teraz rozwiązania? Co można ustalić z Brukselą w tych dniach, żeby ten konflikt załagodzić, a najlepiej, żeby go już nie było?
Ja myślę, że najważniejsze dla rolników to faktycznie jest ograniczenie tej ziemi, która musi być ugorowana. To miało być cztery procent z perspektywą zwiększania w kolejnych latach. Oczywiście dla rolników jest to cios, dlatego że ich rentowność spada. Im mniej produkują, im mniejszy areał mogą e, przeznaczyć na obsadzanie chociażby zbożem, czy na inne działalności rolnicze, no to wówczas ta rentowność jest mniejsza. I myślę, że to jest pierwszy element.
Albo nie ma jej wcale.
Albo nie ma, tak, oczywiście. I drugi element to, to sytuacja zboża z Ukrainy. To jest drugi element, który trzeba zabezpieczyć, trzeba pomóc polskim rolnikom. Pomagając ukraińskim rolnikom, musimy pamiętać, żeby nie zatopić polskiego rolnika, bo bezpieczeństwo żywnościowe dla nas jest niezwykle ważne.
Jest szansa, że te rozwiązania, ten konflikt zostanie załagodzony w najbliższych dniach, czyli jutro górnicy i myśliwi nie będą musieli dołączyć?
Ja myślę, że dołączenie górników i myśliwych będzie takim sygnałem czytelnym dla większości społeczeństwa, że to się upartyjniło. Już wiemy, że Solidarność poparła, poparła postulaty rolników, co też powoduje, że dla części osób, które dotychczas popierały postulaty, jest to troszeczkę niebezpieczne, niebezpieczne rewiry zmierza, zmierzają te strajki, dlatego że trudno wymagać od aktualnego rządu, który no, jest około dwóch miesięcy, aby miał gotowe rozwiązania, jeśli przez poprzednich osiem, a nawet więcej lat tych rozwiązań nie było. Nie było polityki rolnej, polityka rolna ograniczała się do subsydiów, do pomocy w ramach pierwszego, e, pierwszego filara wspólnej polityki rolnej i to było najważniejszym elementem, który rządzący czy, czy ministrowie rolnictwa myśleli, że zabezpieczą potrzeby rolników.
Gościem rozmowy poranka był profesor Sławomir Kalinowski z Instytutu Rozwoju Wsi i Rolnictwa Polskiej Akademii Nauk. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również i do usłyszenia.
Radio eM sto siedem i sześć F M.